Witam Was serdecznie, moi drodzy. Tak wczoraj wieczorem wyglądało niebo nad Izraelem, wręcz apokaliptyczny obraz. Od wczoraj przekraczane są kolejne granice eskalacji pomiędzy Izraelem a Palestyńczykami. Zgodnie z informacjami porannymi od początku eskalacji po stronie palestyńskiej zginęło 43 osoby, w tym 13 dzieci. To informacja jest dzisiaj z godziny 11. Po stronie izraelskiej, wliczając w to dzisiejsze ofiary, zginęło 6 osób. Myślę, że biorąc pod uwagę, co do tej pory wydarzyło się, można to już nazwać trzecią intifadą. Teraz zaprezentuję Wam nagrania z wczoraj. IDF opublikował nagranie bezpośredniego uderzenia w miejsce zamieszkania jednego z liderów ruchu oporu, palestyńskiego islamskiego dżihadu. Tutaj widzimy ostrzał ze strefy Gazy na Izrael. Skutki ataku na elektrownię w Aszkelonie: trafiono w zbiorniki z paliwem, uderzono także w rurociąg Aszkelon-Eliat.
אימא'לה! וואי, איזה חם פה באלוהים.
Tutaj rakiety lecące na międzynarodowe lotnisko Ben Guriona w Tel Awiwie. Żelazna kopuła odparła atak. Uderzenie na Gazę. W wyniku ataku runął 13-piętrowy budynek mieszkalny. Tak wyglądały niektóre dzielnice Tel Awiwu po wczorajszych atakach.
פגיעה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם.
Żelazna kopuła nad stolicą Izraela miała bardzo dużo pracy.
Tutaj pan je falafelka, a z nieba lecą rakiety.
טל, טל, תירגע, תירגע. אני פה. תירגע. מכונית, מכונית. מכונית.
Wczoraj także doszło do poważnych starć w mieście Lod w Izraelu. Burmistrz miasta poprosił o wprowadzenie stanu wyjątkowego. Część ludności izraelskiej ewakuowano z domów.
תראה, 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 תראה. יא אלוהים. תראה את הטויוטה פה נשרפת בשנייה.
Wczoraj minister spraw zagranicznych Arabii Saudyjskiej powiedział, że nielegalne praktyki sił izraelskich stanowią rażące naruszenie wszystkich międzynarodowych kart i konwencji. Sami Abu Shehadeh, członek Knesetu, powiedział, że Netanyahu gotów jest zrobić wszystko, aby tylko nie stracić stanowiska premiera. Armia izraelska zaczęła odwoływać urlopy żołnierzy, rzekomo ma chodzić o plany ataku lądowego na strefę Gazy. Wysłannik ONZ na Bliski Wschód powiedział, że Izrael i Gaza zmierzają w kierunku wojny totalnej. Prezydent Biden poprosił prezydenta autonomii palestyńskiej Mahmuda Abbasa o to, aby zrobił wszystko, co w jego mocy, aby powstrzymać eskalację. A to już nagrania z dzisiejszego poranka ze strefy Gazy.
هاي في تنتين كمان، هيهم جنب بعض. هيهم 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 هيهم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عنا أيوه أيوه أيوه، بينزل صواريخ، بينزل علينا صواريخ. الله أكبر. ادخل جوا، ادخل جوا، ادخل جوا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كله في بيته يا جماعة، ما يطلعش حدا من بيته.
الله أكبر ولله الحمد،
الله أكبر ولله الحمد. ديروا بالكم يا شباب، كله يطلع، كله يخلي، كله يطلع، كله يخلي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. لم يبقى شيء. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا مغيث، يا مغيث، يا الله، يا الله.
الله أكبر. ما زالت طائرات الغدر تقصف بكثافة. الله أكبر. يا الله، يا الله، من غيرك يا الله، يا الله، يا الله، من غيرك يا الله.
هاي صاروخ كمان نزل. هاي
يا الله، يا الله، من غيرك يا الله.
نزلوا صاروخين. هذا بالله الصاروخ بينزل ما بيبين هنا.
يا الله، من غيرك يا الله. الله أكبر، الله أكبر. إيش هذا يا عرب؟
الله أكبر.
Dzisiaj o 21 ma zebrać się Rada Bezpieczeństwa Izraela. Od wczoraj z Gazy wystrzelono ponad 1000 rakiet. Dzisiaj 5 Palestyńczyków zginęło w izraelskim nalocie wymierzonym w samochód w Gazie. Niedawno wystrzelono dwa pociski przeciwpancerne typu Kornet z północnej strefy Gazy na terytorium Izraela. Zginął jeden żołnierz, dwóch ma być w stanie krytycznym. To informacja na godzinę 11. Izrael w odpowiedzi na ten atak przeprowadził uderzenia artyleryjskie w okolice, z której wystrzelono pociski, a izraelskie okręty ostrzelały wybrzeże strefy Gazy. Dziś po raz kolejny ma zebrać się Rada Bezpieczeństwa ONZ w związku z sytuacją pomiędzy Izraelem a strefą Gazy. Premier Pakistanu powiedział: stoimy razem z Gazą. Prezydent Iranu potępił izraelskie ataki i wezwał kraje arabskie do podjęcia działań w obronie Palestyny i przerwania ciszy. Dzisiaj do Syrii przybyła delegacja z Iranu na czele z szefem tamtejszego MSZ. Irańska delegacja ma rozmawiać z prezydentem Syrii Basharem al-Assadem. Głównymi tematami mają być wydarzenia w strefie Gazy i stosunki dwustronne. Po raz pierwszy od czasu eskalacji dwie delegacje egipskie udały się do Gazy, aby rozmawiać na temat zawieszenia broni. A to już nagranie sprzed południa. Niestety wiele wskazuje na to, że Izrael przygotowuje się do operacji lądowej w strefie Gazy, a konsekwencje takiej decyzji tak naprawdę są nie do przewidzenia. Można spodziewać się wszystkiego. Bardzo dziękuję, moi drodzy, za obecność. To tyle na teraz z mojej strony. Trzymajcie się. Do usłyszenia.